No dobra, przyszedł ten dzień, w którym mogę w końcu zdradzić, cóż to za zacna motorownia będzie pod maską. I pewnie duża część z Was za parę sekund pomyśli, jaka ona tam zacna. No więc tak, jest to trzylitrowy diesel z B M W E czterdzieści sześć o mocy katalogowej sto osiemdziesiąt cztery konie. No i nie byłoby w tym nic specjalnego, gdyby nie to, że mam zamiar ten silnik podkręcić do trzystu pięćdziesięciu koni i siedmiuset niuta, a przynajmniej taki jest mój cel. No i będę robił wszystko, żeby no, osiągnąć ten wynik. Yy, no jest to silnik wyrwany spod krzaka i kupiłem go tylko dlatego, że był blisko i był w dobrej cenie. Yy, więc no nie wiem nawet, czy on odpali, ale no z doświadczenia wiem, że te silniki spod krzaka nie zawsze muszą iść do dupy, bo już w poprzednim aucie miałem trzylitrową benzynę, którą też wyrwałem spod krzaka za parę groszy i co się okazało, był to całkiem niezły silnik, więc no zaryzykowałem drugi raz, zobaczymy, czy mam farta. No i dzisiaj zajmiemy się montażem sprzęgła. Zamówiłem sprzęgło od PowerRide. Tu mam docisk Sachsa Performance. Niby więcej newtów potrafił dźwignąć. Tarczę Kevlar. No i koło zamachowe z przerobioną dwumasę na jednomas. To wszystko jest ze sobą wyważone, także powinno być spoko. Wszyscy polecali tego PowerRide'a, także przetestuję. No i tak, założymy zaraz sprzęgło, skrzynię, rozrusznik. Muszę tutaj jeszcze przerobić trochę układ, układ paliwowy, bo ktoś tutaj pociął to na chama i muszę tego, muszę to dorobić, tam pompy popodłączać. No i będziemy próbować go palić, no. Mam nadzieję, że się nie oszukałem i będzie spoko. Także zabieram się do pracy. No dobra, sprzęgło mamy na miejscu. Pi razy oko wycentrowane. Więc teraz będziemy pakować skrzynię, rozrusznik i te inne bzdety, które pozwolą nam odpalić sprzęt. No dobra, mamy już wszystko zmontowane. Z prac nic nie nagrywałem, bo dochodzą do mnie sygnały, że to jest po prostu nudne.
Jak pokazuję, co robię, także nie nagrywałem nic. Mamy już wszystko zmontowane, tak żeby to odpalić, taka prowizorka maksymalna, ale tylko tyle, żeby sprawdzić, czy silnik działa. I na razie tyle mnie interesuje. Jak będzie działał, to, to rwę wtryski, turbinę i, i będę działał tutaj dalej, żeby właśnie podnieść moc. W międzyczasie wyszło, że nie mam pasującej łapy pod skrzynię biegów, więc zamówiłem. Na razie sobie tam wisi na łańcuchu takim, żeby tylko swoją pozycję mniej więcej miało. I, i tyle, no. Dzisiaj interesuje mnie tylko, żeby ten silnik zapalił. A resztę podłączania wszystkiego, przerabianie i tak dalej będzie w innym filmie. No także będziemy próbować. No i jak widzicie, motorownia działa. Także, także będę się zabierał powoli za dalsze prace. W tym odcinku to już chyba wszystko będzie. Yy, także, także dzięki za oglądanie i do następnego.